Siemano, z tej strony Kuba. Dzisiaj Wam pokażę moje poranne obowiązki u królików. Także damy sobie paszy, buraków, wody i dołożymy trochę słomy. Także idziemy pierw po jedzenie. Idziemy tutaj. No i tutaj sobie wchodzimy. Światło zaświecamy. I tak. Tutaj mam pasze różne. Tutaj nasypiemy sobie, bo już nie chcę tego całego koszyka brać. Nasypiemy sobie tutaj trochę. To sobie zostawiamy. Jeszcze nóż weźmiemy. I idziemy. Zgasimy światło. Jest godzina <clears throat> szósta dwadzieścia. Nie szósta dwadzieścia, tylko no nie, szósta czterdzieści. Także tutaj jest piwnica, tu mam buraki. No i tutaj mam w tym buraki. Tu mam buraki. Tutaj są. No dużo tego jest. Tu są ziemniaki, tu jest jęczmień z pszenicą i z owsem. No, ten burak to będzie dla dwóch króli. Tylko nie wiem, jakiego wziąć. Ten będzie za wielki. Ten może. Ten też będzie trochę za wielki. A ten będzie dobry. Także wkładamy go tu sobie. I idziemy z tym. Zamykamy. I idziemy. Idziemy sobie tutaj. I na, y, tym dwóm królikom daję y, buraka, a tym daję paszę, bo one są jeszcze małe, no to trochę muszą przyrosnąć. Z tego wyciągnę se.
To sobie pierw otworzymy i damy sobie jeść. Jedną taką miarkę. No i nie całą jeszcze. Króliki dostają dwa razy dnia jedzenie. Rano koło siódmej, a potem koło piętnastej. Także jeszcze tej samicy tutaj sobie damy. Ona lubi bardzo paszę. Także damy sobie jej tutaj dwie miarki tego. Dobra. I jeszcze tutaj tej samicy. Ale to buraka. Także widzimy się po krótkim cięciu, jak już przetnę tego buraka na kawałki. Także już mamy przeciętego buraka. I to sobie, to sobie damy tutaj tej samicy. I jeszcze połowę z tego. Dobra, przecięte. Połowę z tego. No i troszeczkę paszy. O tyle, tak. Dobra. Teraz tu tej samicy. Słomy jeszcze sobie dołożymy. Dobra. Tutaj damy i tu. I jeszcze tutaj. Widzicie, jak sobie... No i miarkę paszy. Nawet nie całą. Dobra. Zamykamy. Także to sobie odniesę. I widzimy się po krótkim cięciu, jak już tu przyniesę tę wodę i słomę. Także już tutaj sobie przyniosłem. Tutaj jest siano. Yy, nie siano, tylko słoma. A tutaj jest woda w konewce. Tutaj zobaczymy, ile ma. Dolejemy sobie wszystkim. Tutaj sobie dolejemy. Trochę za dużo nalałem, ale no. Tutaj ma pół poidła. To sobie dolejemy. Dobra. Tu jest poidło litrowe. Tu te trzy są litrowe, a tutaj jest półlitrowy, bo miałem takie cztery litrowe, tylko że czyściłem poidła i po prostu docisnąłem lekko i mi się już po prostu pękło całe. Dobra, jeszcze tu.
Dobra, tyle. Zamykamy sobie. I tutaj ma. Tutaj ma całe, to nawet nie będę dolewał. Także jeszcze sobie tutaj słomy damy. Wszystkim królikom. Dobra, temu samcowi damy. Dobra. Dobra, tyle mu starczy. Sobie podgarniemy. I zamykamy. Dobra, jeszcze tej samicy. To jej sobie tutaj damy do pasznika, bo je będę sypał. Ona jest bardzo agresywna. Niestety. Widzicie? Agresywna jak... O. I trochę sobie więcej damy. Dobra. Tyle starczy. I tutaj też zamykamy. No i jak dam już słomy w tych dwóch klatkach, to wtedy się z wami pożegnam. Także dałem już sobie słomy. Tutaj ta samica jakieś gniazdo zaczęła tak robić, tak ugniatać. Ale nie jest zakocona, coś tam robi z tą słomą. Dobra, także tutaj dałem słomy, tu dałem, tu dałem i tutaj też dałem. Także te samice jeszcze sobie będę dopuszczał zaraz, ale to już nie będę nagrywał. Może zrobię inny odcinek z tego i piszcie propozycje na kolejne odcinki. Subskrybujcie kanał tam na dole z dzwoneczkiem. I możecie też dać łapkę w górę. I film następny się pojawi może jutro albo za dwa dni, ale może jutro, myślę. Także piszcie propozycje w komentarzach na następne filmy. Także do zobaczenia, cześć!